Dziękujemy Państwu za tak liczne przybycie do naszego pałacu na Noc Muzeów. Mamy nadzieję, że za chwilę znowu się zobaczymy, ponieważ my nie zwalniamy tempa. Posłuchajcie, co dla Was specjalnie przygotowaliśmy.
W sobotę dwudziestego czwartego maja o godzinie piętnastej zapraszamy wszystkie dzieci wraz z rodzicami i opiekunami na oprowadzanie kuratorskie po naszej wystawie Dziecko w rodzinie ziemiańskiej. Przeniesiemy się w świat ziemiańskich zabawek. Dobra zabawa gwarantowana.
Tuż po oprowadzaniu kuratorskim w najbliższą sobotę zapraszamy do sali balowej na dziewiętnaste Dobrzyckie Spotkania z Klasyką. Wystąpi przed nami kwartet Filharmonii Częstochowskiej, który zagra najpiękniejsze melodie ze znanych i lubianych bajek naszego dzieciństwa. Wspólnie przypomnimy sobie takich bohaterów jak Reksio, Koziołek Matołek czy Smok Wawelski. dwudziestego czwartego maja, godzina szesnasta.
Dzień po spotkaniu z klasyką widzimy się także w niedzielę na, uwaga, procesie czarownicy. Proces czarownicy inscenizuje Stowarzyszenie Sędziów Justitia. Ale to jeszcze nie wszystko, ponieważ od pierwszego czerwca zaczynamy nowy, regularny cykl koncertowy. To cykl muzyczno-edukacyjny Muzyka Trzech Wieków. Zobaczcie, co mamy w programie.
Pierwszego czerwca zapraszam Państwa tutaj, do sali balowej, na pierwszy koncert w ramach Muzyki Trzech Wieków. Będzie można odsłuchać kompozycji Michała Prochaski, który zaprojektował e, wydarzenie na słynną melodię Pije Kuba do Jakuba, tylko że skoro jest to muzyka trzech wieków, artyści Michał Grześkowiak na skrzypcach oraz Monika Woźniak na klawesynie zaprezentują to, ukazując nam bogactwo historii muzyki. Będziemy mogli posłuchać z tej słynnej melodii na wzór muzyki średniowiecza aż do dzieł Mozarta. pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, godzina osiemnasta, sala balowa, wstęp biletowany.